Cześć moi drodzy, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przed nami kolejny z cyklu odcinków o royalsach, czyli o angielskiej rodzinie królewskiej. Wiem, że są tutaj fani tego cyklu. Dzisiaj będę mówić o Kate, ponieważ niewątpliwie oczy świata zwrócone są w ostatnim czasie na nią ze względu na informację o chorobie, z którą się zmaga. Kiedy podano, że zmaga się z nowotworem, wszyscy zaczęli interesować się Kate, choć może nawet nie wtedy, a trochę wcześniej, kiedy Kate przepadła, nigdzie jej nie było, pojawiały się zdjęcia, które miały pokazywać ją aktualnie, ale okazało się, że są przerobione i wtedy pojawiło się mnóstwo teorii spiskowych. Prawda okazała się być niestety brutalna, natomiast oczywiście wszyscy trzymamy kciuki za pozytywne zakończenie. Jak to się jednak stało, że Kate stała się księżniczką? Przecież jest pierwszą, która weszła do rodziny królewskiej nie mając tak zwanej błękitnej krwi. Nie należała do żadnego znamienitego rodu. Jak to bywa w przypadku księżniczek, a tutaj również przyszłej królowej, często się plotkuje na temat tego, że wszystko miało być zaplanowane, a Kate od zawsze marzyła, by trafić na brytyjski dwór. Ile z tego jest prawdą? Jak wyglądało jej dzieciństwo? Czy faktycznie jest córką milionerów? A także jak dziś wygląda jej życie? Zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku, więc każdego, kto chce być bliżej z Kate, zapraszam do tego, by pozostał ze mną i obejrzał dzisiejszy odcinek. Zanim jednak przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, chciałabym Wam po raz kolejny przypomnieć o Lety Shops, bo ci, którzy mnie oglądają regularnie, na pewno już kojarzą, ale dla nowych widzów chętnie opowiem, że jest to aplikacja, która pozwala Wam zaoszczędzić na zakupach w internecie. Czyli taka, dzięki której część pieniędzy, które wydajecie w sieci, do Was wróci. Z Lety Shops możesz zyskać tak zwany cashback w tysiącach sklepów internetowych, m.in. Allegro, eobuwie, RTV Euro AGD, MediaMarkt, ale tak jak mówię, wielu, wielu innych również. Warto się zapoznać z listą sklepów, bo rejestracja w Lety Shops jest darmowa, więc po prostu jeśli robicie zakupy w danym sklepie, z którym Lety Shops współpracuje, możecie odzyskać część pieniędzy. No i jest to dla Was czysta korzyść. Ja w ostatnim czasie robiłam zakupy w Temu. Można tam poza ubraniami kupić wiele przydatnych do domu, kuchni czy nawet ogrodu gadżetów. Ceny w Temu są bardzo konkurencyjne, a dla mnie również ważne jest to, że można o każdym produkcie przeczytać opinię kupujących, którzy już ten produkt zamówili i mało tego, zobaczyć także ich zdjęcia, więc tak naprawdę nie tylko te piękne sesyjne fotki zobaczyć, ale także jak ten produkt wygląda u kogoś, kto go zamówił. No i co ja kupiłam, ponieważ podróż z dziećmi to wyzwanie, zdecydowałam się zamówić takie lusterko, żeby dobrze widzieć moje dzieciaki, kiedy prowadzę samochód i nie ma nikogo obok, a także ochraniacz na siedzenie. To już będzie prezent dla mojego męża, ponieważ kiedy młody kopie w siedzenie, to jakoś czar podróży pryska.
A mimo że w Temu jest naprawdę niedrogo, to jeszcze teraz z Lety Shops możecie korzystać z jeszcze większych przecen. Bo dla moich widzów mam gorący cashback, aż 33% w Temu właśnie. Oczywiście link, dzięki któremu będziecie mogli z tego cashbacku skorzystać, zostawiam Wam tradycyjnie w opisie i w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zerknijcie, być może znajdziecie tam coś dla siebie, a szczerze mówiąc, tam jest wszystko. Nawet rzeczy, o których istnieniu nigdy bym nie pomyślała, więc zachęcam, bo to taka nawet wycieczka krajoznawcza może być. A dzięki Lety Shops jak zawsze super niedroga również. Życzę udanych zakupów, a teraz zapraszam już na mój dzisiejszy odcinek. Kate Middleton urodziła się 9 stycznia 1982 roku. Jest najstarsza z trójki dzieci, ma siostrę Philippę, znaną jako Pipa, a także brata Jamesa. Jest pierwszą w rodzinie królewskiej bez arystokratycznego pochodzenia, jak już Wam wspomniałam. Jej przodkowie pracowali w kopalni, ale w tej rodzinie siłą napędową były ambitne kobiety. Już jej prababcia przeprowadziła się do Londynu i w ciągu niespełna 90 lat rodzina wybiła się społecznie. W każdym kolejnym pokoleniu wchodząc na wyższy szczebel społecznej drabiny, czytamy w internecie. Mama Kate była stewardessą i wyszła za mąż za pilota British Airlines. Pochodził on co prawda z dość majętnej rodziny, ale na pewno nie należeli oni do milionerów. Jednak sami dorobili się wielkiej fortuny. Założyli małą firemkę, która miała handlować różnego rodzaju gadżetami na imprezy. I tak się to w międzyczasie rozrosło, że nawet pilot rzucił swoją pracę, bo mu się to po prostu nie opłacało, by pracować i latać, kiedy firma tak prężnie działała i tutaj były potrzebne ręce do pracy. Więc faktycznie dziś Kate pochodzi z rodziny milionerów, ale nie zawsze tak było. Jednak jak czytamy w biografiach, sodówka nigdy im nie odbiła i zawsze to rodzinę stawiali na pierwszym miejscu, również bardzo dużo czasu poświęcając trójce swoich dzieci. Chociaż oczywiście z perspektywy czasu teraz, jako że są bogatymi ludźmi i na językach całego świata różne rzeczy im się przypisuje. Ale mama, kontynuując rodzinną tradycję, postanowiła, że jej córka także na tej drabinie wejdzie jeszcze wyżej niż ona, a żeby jej to umożliwić, zapisała ją do renomowanych szkół. Początkowo jednak Kate nie do końca się tam odnalazła. W pierwszej szkole, prywatnej, elitarnej, była prześladowana przez rówieśniczki. W 1996 roku padła ofiarą przemocy psychicznej i była gnębiona. W pewnym momencie jej sytuacja była tak napięta, że zmieniono jej szkołę. Strasznie ją nękano. Wyglądała chudo, blado i miała bardzo mało pewności siebie, mówiła o przyszłej księżnej koleżanka ze szkoły dla Daily Mail. Ale właściwie paradoksalnie to to nękanie doprowadziło ją na królewski dwór, bowiem właśnie wtedy ta zmiana szkoły sprawiła, że znalazła się bliżej księcia Williama. Także, moi drodzy hejterzy, uważajcie, kogo hejtujecie.
I nękacie, bo możecie go doprowadzić na szczyt. Nauki pobierała w ekskluzywnej szkole, do której chodziła również księżniczka Eugenia. Kiedy do nas przyjechała, była bardzo cicha i zamknięta w sobie. Dołączenie do tak wielkiej szkoły było trudne, ale szybko się wpasowała, mówiła jej nauczycielka. No i oczywiście, jak ktoś chce napisać taką bardziej intrygującą biografię, to szuka tutaj właśnie tej teorii spiskowej, jakoby mama Kate od zawsze planowała, by jej córka została księżniczką, a później królową i specjalnie zapisała ją do tej szkoły, do której dzieci z rodziny królewskiej chodziły, by tego Williama capnąć. No ale wiecie, wiele panienek chodziło do tej szkoły, a jakoś to Kate w przyszłości zostanie królową. I choć w szkole średniej zaczęła umawiać się na randki, miała ponoć wielkie powodzenie i przeżywała także pierwsze miłości, nie w głowie jej był William, ale zaraz do tego wrócimy, bo również w niektórych biografiach przeczytacie, że na ścianie jej pokoju wisiał plakat z Williamem, czyli że to wszystko miało być zaplanowane. Nieważne, że 3/4 nastolatek miało wtedy plakat księcia Williama na swojej ścianie. Ja plakatu nie miałam, ale jako dziewczyna z tego właśnie pokolenia, wychowana na bajkach Disneya o księżniczce i wspaniałym księciu, niejednokrotnie myślałam sobie, że być może przełamałabym te arystokratyczne konwenanse, wchodząc do rodziny królewskiej jako córka Polaków, rolnika z Polski. Jeżeli Kate to było jakieś przełamanie wszelkich zasad, to ja na brytyjskim dworze to byłyby niezłe jaja. <laughs> No ale to już prędzej Harry'ego bym musiała wyrwać, bo tam się już na wszystko zgodzili tak naprawdę. Jak na tym wyszli, wszyscy wiemy, ale no byłoby łatwiej chyba niż z tym Williamem. Teraz mnie to strasznie bawi, ale na serio kiedyś myślałam, wiecie, no trzeba myśleć niestandardowo, że no marzenia są do spełnienia, nie? No i jeszcze najlepsze jest to, że do tej pory nie byłam w Londynie. Także myślę, że byłoby ciężko. Natomiast Kate, oprócz tego, że była ponoć prymuską, to świetnie radziła sobie w sporcie. Znana była z rekordów w skokach wzwyż, a także nieustępliwego charakteru. Gdy sobie coś postanowiła, to koniec. Później studiowała na uniwersytecie w Szkocji i tam brała udział w pokazie mody, gdzie przyodziała przezroczyste wdzianko. To właśnie wtedy podczas tego pokazu miała wpaść w oko Williamowi. A to wdzianko później było wystawiane na aukcjach za jakieś horrendalne pieniądze. On się do niej zaczął zalecać, ale ona miała wtedy chłopaka i nie chciała go porzucić dla Williama. Ale kiedy ten przystojny mężczyzna zapewne o imieniu Rupert skończył studia, no to wtedy William stwierdził, że to jest jego szansa na to, by się wkraść do serca Kate, bo ich drogi troszkę się rozjechały. Gdy tylko zobaczyłem Kate, wiedziałem, że jest w niej coś wyjątkowego, mówił podczas telewizyjnego wywiadu zaręczynowego. Ale nie od razu zaczęli się spotykać, najpierw byli po prostu przyjaciółmi, mieszkali razem w wynajmowanym apartamencie jako współlokatorzy, jedni tam z wielu. A Kate, chociaż świetnie się uczyła na studiach, tak samo jak w liceum, to ciężko jej było znaleźć pracę, bo już wtedy spotykała się z Williamem i no, z jednej strony nie mogła to być taka byle jaka praca, no bo wiecie, była nieco już prześladowana przez media, z drugiej strony nie każdy chciał zatrudniać dziewczynę przyszłego króla, no żeby nie być na świeczniku tak do końca. W końcu podjęła współpracę z marką odzieżową. Po roku odeszła i skupiła się na swojej pasji, czyli fotografii portretowej. Dziś możecie podziwiać jej pracę, kiedy wrzuca zdjęcia swoich dzieci. To ona je wykonuje, bo właśnie fotografia jest jej wielką pasją. Ale jak to się w ogóle stało, że stało się jasne, że Kate i William spotykają się? Był 2004 rok, kiedy sfotografowano ich całujących się. Od tego czasu razem podróżowali, byli na Oceanie Indyjskim, w Kenii, Balearach. Później książę zaciągnął się do wojska i często również nocował w domu swoich przyszłych teściów, co oczywiście nie umknęło prasie plotkarskiej, która od tamtej pory nie nazywała ich parą, ale kochankami. No i w pewnym momencie zaczęto Kate, no bo przecież nie Williamowi, wypominać, że bardzo długo czeka na zaręczyny. No bo przecież nie wiadomo, czy zależało jej na czasie, ale prasa oczywiście uważała, że tak, nie ma nic ważniejszego niż usidlić księcia. Dano jej tytuł prześmiewczy Kasi Czekasi. Mówiono, że wiernie trwa u boku swojego chłopaka, aczkolwiek jej cierpliwość miała się kończyć. Ale ponieważ faktycznie długo się spotykali, coraz częściej Kate zapraszano na królewski dwór, do pałacu Buckingham i do Balmoral, do królewskich mieszkań Clarence House, a nawet przydzielono jej własnego ochroniarza o kryptonimie Rainbow 2, czyli Tęcza 2, który miał chronić Kate 24 godziny na dobę, co było dość oczywiste w pewnym momencie, ponieważ podobnie jak za Dianą, mimo że jak się to skończyło, wszyscy pamiętamy niestety, więc już prasa powinna mieć nauczkę, jak takie prześladowanie wygląda i do czego może prowadzić, ale niestety w tym przypadku niczego to nikogo nie nauczyło i Kate była prześladowana przez paparazzi 24 godziny na dobę, więc i ochroniarz w takim wymiarze godzin się przydał. Ale mimo wszystko, ponieważ była tylko dziewczyną, nie zapraszano jej na święta. Kiedy w końcu to zmieniono i zaproszono ją na jakiś świąteczny brunch czy lunch czy coś tam, nie ogarniam tych wszystkich brytyjskich herbatek, ona odmówiła, bo powiedziała, że chce spędzić święta z rodziną, czyli widzicie, już wtedy miała też swój honor, dumę i nie leciała do pałacu niesiona na skrzydłach radości, że sobie o niej przypomnieli. Ale fakt jest taki, że rodzice panny młodej w przyszłości zostaną przedstawieni dopiero podczas uroczystości ślubnej królowej, a sama Kate mogła się z nią spotykać poprzez umawianie się przez te wszystkie procedury i tak dalej.
Ale zanim do tego dojdzie, w kwietniu 2007 roku Kasia Czekasia według prasy miała się wkurzyć i powiedzieć, że więcej czekać na oświadczyny nie będzie. Anglia była w szoku, a Kate również, bo była jeszcze bardziej śledzona niż wcześniej. W pewnym momencie jednak para zaczęła ze sobą korespondować, od czasu do czasu się spotykać i szybko stało się jasne, że po chwilowych kryzysach wszystko wróciło do normy. I w 2010 roku w ukochanej przez tę parę Kenii nastąpiły zaręczyny. Podobno Kate była zaskoczona, ale od razu powiedziała tak, otrzymując pierścionek Diany. I co jest fascynujące w tej historii, królowa Elżbieta II miała kibicować temu związkowi i być niezadowolona, że ta para się rozstała. Ponoć według niej Kate była bardzo dobrą partią i William mógł stracić szansę na miłość. A chyba nauczona doświadczeniami swojego syna, że prawdziwej miłości lepiej jednak nie stawać na drodze, akceptowała, że Kate nie pochodzi z arystokratycznej rodziny. Sama poznała Kate dość późno i możemy założyć, że początkowo czerpała wiedzę na temat wybranki wnuka z raportów Scotland Yardu, brytyjskiego wywiadu. Ta agencja dostarcza królowej bowiem informacji na temat osób kontaktujących się bliżej z członkami rodziny królewskiej. I tak to się stało, że Kate weszła do rodziny jako osoba z ludu. I no, od początku wcale na dworze łatwo nie miała. Nie wszyscy od razu ją polubili. Ponoć na dworze bardzo popularny w momencie, kiedy zaczęła się tam regularnie pojawiać, stał się dowcip o stewardessach. A to wszystko w nawiązaniu do zawodu mamy Kate, by pokazać, że no nie jest to jedna z nas, żeby dać jej jakiś pstryczek w nos, co myślę, że z perspektywy nas wszystkich jest dość żenujące i faktycznie chyba trzeba się urodzić i wychować na dworze i nosa z niego nie wyściubiać, żeby uważać, że to jest okej i kogoś urazi. Ślub z księciem Williamem wzięła 29 kwietnia 2011 roku. Uzyskała wtedy tytuł księżnej. Oglądało to wydarzenie 2 miliardy ludzi na całym świecie, a pałac Buckingham wydał na uroczystość prawie 30 milionów funtów. Kate w wieku 29 lat była najstarszą wiekiem panną młodą w rodzinie królewskiej. Oczywiście jej suknia stała się z miejsca hitem, choć była strzeżona do ostatniego momentu i później przez wiele lat wiele panien młodych poszło w stylu a la Kate do ślubu. Suknia nawiązywała do tej, którą miała na sobie Grace Kelly w 1965 roku, a na głowie Kate miała tiarę stworzoną przez Cartiera. No i Kate tak naprawdę od początku była dość lubiana przez Brytyjczyków, bo mówiono, że właśnie ona jest z ludu, taka jak my, normalna, zwykła dziewczyna. Pozwalała Brytyjczykom marzyć o tym, że jednak te ich marzenia, jeśli takowe mają, związane z rodziną królewską, mogą się ziścić, bo przecież dla Kate się ziściły. Na dodatek zawsze była nienaganna, uśmiechnięta, pełniła rolę księżniczki z elegancją, wdziękiem i powściągliwością.
Wiedząc dokładnie, gdzie jest jej miejsce i nie przytłaczając wizerunku swojego męża, który zawsze miał być na pierwszym planie, choć ci, którzy znają Kate, mówią, że ona sama może być w tym związku bardziej dominującą osobą i takim motorem napędowym. I co by się nie działo, była wierną, szczęśliwą żoną, a później matką, co napawało dumą Elżbietę II. A na dodatek, ponieważ sama pochodziła z takiej bardzo ciepłej i kochającej się rodziny, wiedziała, jak wejść do tej najważniejszej w Anglii, mimo że jak słyszycie, różnie bywało. Ona się tym nie przejęła i szybko zdobyła ponoć serca ciotek i innych osób na dworze. Ponoć też świetnie zaprzyjaźniła się z Harrym, z którym przez dłuższy czas miała bardzo mocną więź. I nawet kiedy pojawiły się plotki, że jej mąż ją zdradza, ona nawet nie skrzywiła się, nie zrobiła nic, co mogłoby w jakikolwiek sposób to potwierdzać albo chociaż zasiać jakiekolwiek wątpliwości, czy ona cokolwiek wie, czy coś jej przeszkadza i tak dalej. Nie, nadal idealna żona. Ale oczywiście po ślubie presja nie ustała, bo teraz przerzuciła się na to, że Kate powinna zajść w ciążę i urodzić dziedzica tronu. Tak się też stało. 3 grudnia 2012 roku podano, że Kate spodziewa się dziecka. 2 lata po ślubie na świat przyszedł George. W 2015 roku księżniczka Charlotte, a na końcu książę Louis. Mimo że Kate w ciąży bardzo źle się czuła za każdym razem, cierpiąc na niepowściągliwe wymioty ciężarnej, zawsze na tyle, na ile mogła, realizowała swoje zadania w rodzinie królewskiej, a po porodzie w pełnym makijażu i na obcasach pojawiała się przed drzwiami szpitala, co wiele osób miało jej za złe, jakoby sprzedawała ten kreowany od lat wizerunek i już wyciągnięta z łóżka szpitalnego kilka godzin po porodzie musiała się stroić, mimo że na pewno była wykończona, i pozować dla prasy. Ale wiecie, no na przykład Meghan tego nie zrobiła i też za to była krytykowana, więc po prostu ta krytyka towarzyszy rodzinie królewskiej od zawsze. Oczywiście sama wspiera wiele akcji charytatywnych i im patronuje, idąc w ślady swojej teściowej Diany. Podobno ma alergię na konie, woli tenisa od polo, jest wysportowana, otwarta i przyziemna. Mówią o niej Brytyjczycy. Od lat maluje i tak jak Wam wspominałam, nieźle fotografuje. W 2017 roku natomiast podobno starała się powitać swoją przyszłą szwagierkę w rodzinie królewskiej bardzo ciepło, ponieważ sama pamiętała, jakie to skomplikowane i że nie zawsze miłe. Natomiast jak to się potoczyło, już dzisiaj wiemy. I ja na ten temat zrobiłam odcinek, zostawię Wam go też w karcie, więc jeżeli macie ochotę na temat relacji Kate-Meghan dowiedzieć się więcej, to Was zapraszam, nie będę się tu powtarzać. Po Mexicie, czyli odejściu Sussexów z rodziny królewskiej, Kate znów urosła w oczach rodaków Nie komentując zbyt wiele, choć widać, że niestety jej relacje ze szwagrem się pogorszyły, a ze szwagierką chyba nigdy nie były zbyt dobre. Natomiast jedno jest pewne, Kate nie ma do końca łatwego życia. Myślę, że każdy, kto uważa, że życie takiej przyszłej królowej jest proste, no to po prostu dość krótkowzrocznie to ocenia, bo oczywiście niczego jej nie brakuje, ma bardzo dużo pieniędzy, ale też dużo obowiązków i ta presja jest ogromna. Szczególnie, że ona musi być i nowoczesna, i tradycyjna, i arystokratyczna, i z ludu. Do jej obowiązków należą oficjalne podróże, wychowywanie dzieci, choć oczywiście ma do dyspozycji niańki ponoć. Razem z Williamem zdecydowali, że to oni głównie odpowiadają za wychowanie dzieci. Niańki są tylko wtedy, kiedy oni wykonują te obowiązki zawodowe, natomiast w domu po prostu funkcjonują jak normalna rodzina i nie ma tam na przykład nikogo, kto w nocy wstaje do dzieci, tylko oni to robili sami. Swój perfekcyjny wygląd musi jednak zawsze łączyć ze skromnością, a jednocześnie być ikoną mody, bo każda jej stylizacja jest komentowana, a z drugiej strony jednak może nie taką za bogatą, żeby nie odejść za daleko od tego ludu, który na nią tak liczy. No generalnie dużo tutaj jest takich rzeczy, które Kate musi jakoś połączyć, choć wydają się od siebie bardzo odległe. Natomiast ostatnie zniknięcie Kate, o którym Wam mówiłam, uświadomiło Brytyjczykom, że jest dla nich bardzo ważna. Kiedy Kate przez dłuższy czas nie pokazywała się oficjalnie, a zdjęcie, które opublikowano, okazało się, że jest fotomontażem, zaczęto snuć przeróżne teorie. Mówiono nawet o tym, że Kate nie żyje, a na jej miejsce szykowany jest sobowtór. Mówiono, że to problemy w związku sprawiły, że ona się nie pojawia, bo chce się rozwieść. Generalnie tych teorii spiskowych było bardzo wiele. Niektóre mówiły także o chorobie i właśnie to te okazały się być prawdą. W pewnym momencie Kate, myślę, że przyciśnięta do muru, bo wszystko wskazuje na to, że nie chciała jeszcze na ten temat zbyt wiele mówić, ale po prostu sytuacja już była zbyt zaogniona, wyjawiła, że cierpi na nowotwór. Na pewno te chwile nie były dla niej łatwe. Z jednej strony była śledzona, z drugiej strony bardzo chciała chronić swoją rodzinę. Ale ponieważ właśnie już nie miała wyjścia, postanowiła tak chronić rodzinę, żeby powiedzieć, co jej dolega i powiedzieć także, że chce się właśnie na tej rodzinie skupić, a nie na tych wszystkich wymagających wyjściach i publicznych wystąpieniach, ponieważ jak każda matka w tak trudnej chwili chciałaby tę uwagę swoją przekierować na swój organizm, by jak najlepiej walczyć z chorobą, ale także jak najwięcej czasu spędzać z rodziną. Każde słowo oświadczenia, które się pojawiło, zostało prześwietlone Po stokroć przez każdą z redakcji chciano się doszukać tutaj jakiegoś drugiego dna, analizowano jej wygląd i tak dalej. Dziś Brytyjczycy uwielbiają Kate Middleton i trzymają kciuki za jej powrót do sprawności. Jedno jest pewne, każdy, kto jakkolwiek kibicuje rodzinie królewskiej, wie, że jednak mimo całego tego blichtru i tak dalej, bardzo dużo było w życiu brytyjskiej monarchii tragedii, bardzo dużo trudnych chwil. Również teraz król Karol zmaga się z chorobą nowotworową, więc wszyscy wiedzą, że akurat Kate powinna kontynuować tę historię o Kopciuszku, historię o księżniczce, przyszłej królowej, której wszystko się układa, która ma wspaniałą rodzinę i cieszy się z dobrodziejstw korony. Dla Williama jest to także wyjątkowo trudny moment, ponieważ na pewno pamięta, jaką traumę przeżył jako nastolatek, tracąc matkę i dziś na pewno nie chce tego dla swoich dzieci. Więc mam nadzieję, że Kate z dnia na dzień będzie czuła się coraz lepiej, a do nas zaczną docierać coraz bardziej pozytywne informacje. Jeśli wy trzymacie za to kciuki, to oczywiście piszcie w komentarzu. Wiem, że zapewne akurat księżna Kate nie przeczyta tych słów, ale kto wierzy w dobrą energię, ja w taką wierzę, to na pewno będzie wiedział, że ta cała życzliwość jakoś się musi zmaterializować, więc warto zawsze być życzliwym człowiekiem. To, co wysyłamy, do nas wraca. A także polecam Wam komentarze również po to, byście napisali, o kim jeszcze z rodziny królewskiej chcielibyście usłyszeć. Myślałam o księciu Andrzeju, szczerze mówiąc, bo o nim też było ostatnio dość dużo i kontrowersyjnie, więc jeżeli macie ochotę, koniecznie napiszcie. Do zobaczenia, kochani. Dzięki.